Dzień dobry, nazywam się Paweł Fornalik i jestem sales managerem w salonie Bentley Katowice. Dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć o naszym modelu Bentley Bentayga. Zacznę od słowa wstępu. Założyciel marki, Walter Owen Bentley, miał jeden cel: stworzyć samochody, które będą idealnym połączeniem sportu, osiągów i komfortu. Samochody, które wywodziły się z toru wyścigowego, miały jednocześnie dawać poczucie luksusu i wrażeń z jazdy na poziomie niesamowicie luksusowych limuzyn. I wydaje mi się, że obecnie w naszej gamie modelowej Bentayga jest samochodem, który najumiejętniej łączy te cechy. Bentayga jest samochodem, który jest niebywale szybki, ale jednocześnie bardzo komfortowy. Napędzany przez 4-litrowy silnik V8 o mocy 550 koni, który umożliwia przyspieszenie do 100 km na godzinę w niewiele ponad 4 sekundy, z prędkością maksymalną prawie że 300 km na godzinę. Bentayga, mimo tego, że jest SUV-em, jest również samochodem niesamowicie zwartym w prowadzeniu, wyposażonym w zawieszenie pneumatyczne Bentley Dynamic Ride ze stabilizacją przechyłów bocznych, dzięki temu w ciasnych, szybko pokonywanych łukach nadwozie, mimo że będące wysokiej tak naprawdę charakterystyce auta terenowego, nie wychyla się w irytujący sposób, co możemy często zaobserwować w autach konkurencji. Oprócz tego, mimo tych sportowych, wspaniałych wrażeń z jazdy, samochód zapewnia niebywały stopień komfortu. Wykończony przez dział Bentleya Mulliner, który odpowiada za wykończenia bardziej indywidualne samochodu, obszyty w rombowy wzór, kontrastującą nicią, wykończony jasną skórą. Całość samochodu jest wykonywana ręcznie, żeby to było w pełni jasne. Mimo upływu lat, postępującej mechanizacji, Bentley cały czas przykłada się, no, można powiedzieć, osobiście własną ręką do wytworzenia tych samochodów. Samochód jest oczywiście pięcioosobowy, umożliwia spakowanie się na dłuższy wyjazd dzięki ogromnemu bagażnikowi, również systemem Easy Load, który umożliwia wysunięcie przestrzeni załadunkowej poza obrys bagażnika i wrzucenie tam wszystkich niezbędnych rzeczy na dłuższy wyjazd. Oprócz tego, z ciekawych rzeczy, warto zwrócić uwagę na nagłośnienie, które jest w samochodzie, sygnowane przez bardzo znaną markę Naim, która słynie z tworzenia najbardziej wyszukanych systemów hi-fi, również do domu. No, w Bentleyu mamy to wszystko w cenie w tym samochodzie. Co mogę więcej dodać? Zapraszam Państwa przede wszystkim do naszego salonu, tutaj przy drogowej trasie średnicowej 2 w Świętochłowicach, żeby zapoznać się z nową Bentaygą, przetestować go w jeździe, żeby nie być gołosłownym, po prostu zobaczyć to wszystko, o czym mówię na żywo. Zapraszam.